Agnieszka Woźniak-Starak zachwyca nową fryzurą i torebką wartą fortunę. Stylowa czy przesadzona? Agnieszka Woźniak-Starak, znana z nietuzinkowych stylizacji, tym razem zaprezentowała się w bardziej praktycznym zestawie. Wszystko za sprawą jesiennej aury, która zmusiła czterdziestopięcioletnią dziennikarkę do wyboru wygodniejszych ubrań. Czy nowy look podkreśla jej wyjątkowy styl? Dziennikarka od lat kojarzona jest nie tylko z ostrymi wypowiedziami w tematach politycznych, ale także z ogromnym zamiłowaniem do mody. Woźniak-Starak lubi eksperymentować z wizerunkiem, sięgając po odważne kreacje i luksusowe dodatki, które często budzą skrajne emocje. Podczas gdy jedni chwalą jej wyczucie stylu, inni krytykują za ekstrawagancję i nadmierną ostentację. Woźniak-Starak o swoim podejściu do diety: staram się trzymać okno żywieniowe, ale... Wideo. Nie jest tajemnicą, że celebrytka inwestuje ogromne kwoty w markowe ubrania i dodatki, które mają podkreślać jej status. We wtorek została przyłapana przez fotoreporterów na ulicach Warszawy, gdy udała się do sklepu ze zdrową żywnością. Agnieszka Woźniak-Starak w mokasynach za kilka tysięcy i torebką Hermes za ponad sto trzydzieści tysięcy złotych. Jesienna pogoda bywa wyzwaniem dla tych, którzy lubią modę. Jednak nawet w takich warunkach Agnieszka potrafi stworzyć perfekcyjną stylizację. Znana z programu Dzień Dobry T V N celebrytka stawia na połączenie klasyki z nutą nowoczesności, co w jej przypadku niemal zawsze okazuje się strzałem w dziesiątkę. Tym razem postawiła na kremowy sweter, który zestawiła z modnymi spodniami dzwonami, lakierowanymi butami oraz skórzaną kurtką typu parka. Jej blond loki, które niedawno poddała delikatnemu zakręceniu, dodały całości lekkości i świeżości. Jednak największą uwagę przyciągnęła luksusowa torebka Hermes Birkin czterdzieści, której cena wynosi ponad sto trzydzieści tysięcy złotych. Woźniak-Starak przyjechała na miejsce czarną Teslą wartą około dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych, co tylko dopełniało obrazu jej wystawnego stylu życia. Czy Agnieszka Woźniak-Starak to najlepiej ubrana polska gwiazda? Stylizacje Agnieszki Woźniak-Starak od lat wzbudzają zainteresowanie zarówno fanów, jak i krytyków. Jej zamiłowanie do markowych ubrań i akcesoriów to temat, który dzieli opinie, dla jednych jest ikoną stylu, dla innych symbolem nadmiernego luksusu. Jednak niezależnie od opinii, dziennikarka nie boi się być sobą i odważnie prezentować swojego wyrafinowanego gustu. Czy jej wtorkowy look można uznać za dowód na to, że Agnieszka zasługuje na miano najlepiej ubranej polskiej celebrytki? To pytanie pozostaje otwarte, ale jedno jest pewne, jej styl nie pozostawia nikogo obojętnym.